Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Przychodzę z tematem, który widać już w tytule. No, to jest to temat, myślę, że ważki, temat budzący emocje, zagadnienie perfum Chanel numer pięć, albo inaczej numer pięć, bo to jest właściwa nazwa. U nas przyjęła się nazwa Chanel numer pięć, ale tak naprawdę jest to piątka, numer pięć z francuskiego. Zapach tych perfum dzieli, można powiedzieć, recenzentów perfumowych, no, polaryzuje tą scenę tych, tej komentarii perfumowej. I ten podział jest bardzo prosty, bardzo oczywisty, banalny. Ta młoda część tej komentarii, i myślę, że szczególnie u nas w Polsce, ma negatywny stosunek i używa tego okropnego określenia, że śmierdzi, tu się pojawia coś o kobiecie w pewnym wieku, o zapachu, no aż cytować <laughs> po prostu się nie chce, bo to takie słownictwo mało wysublimowane. I tak powiem już na wstępie, że kiedy słyszę takie określenie, kiedy ktoś próbuje zrobić film o perfumach, próbuje nam zaimponować swoją wiedzą, pewnymi sztuczkami perfumowymi, takimi no, oratoryjnymi, pokazuje, jest zabawnym momentami, kiedy zaprezentował ileś tam perfum, a potem mówi, że mu piątka śmierdzi, to dla mnie on przekreślił to wszystko, co powiedział wcześniej, przekreślił siebie w moich oczach. No, nie ukrywam, że zainspirował mnie pewien film, który jest w internecie, gdzie jedna z licznych młodych osób właśnie opowiada o ulubionych perfumach, gdzieś tam wtrąca w międzyczasie właśnie taką tezę światłą, że śmierdzą. <laughs> No nie wiem, co powiedzieć. Może po prostu trzeba regularnie, może raz na kwartał publikować film o tym, czym są te perfumy, z czego ten akord zapachowy się składa. Może tak powoli, metodą na zasadzie kropla drąży skałę, to myślenie się zmieni. Szczególnie ubolewam właśnie nad tym, że to nasze rodzime recenzentki czy miłośniczki kosmetyków próbują tego typu słownictwo, klasyfikację wprowadzać, bo żadna francuska tak nie powie. I teraz pytanie, dlaczego tak się dzieje? Otóż myślę, że po prostu francuski ten akord znają, a my po prostu go nie znamy. Jest nam troszeczkę obcy. Powiem szczerze, no było też na pewnym etapie taka próba wykorzystania tego akordu gdzieś w takich popularno, popularnych kosmetykach, popularnych nawet środkach higieny, tak, czyli w mydełkach, więc ten motyw się tam pojawił i on z tym, z tą nutą mydlaną bardzo dobrze się komponuje, bo sam pewien ten składnik, który ludziom bardzo, bardzo przeszkadza, jest taki mydełkowy właśnie. Można powiedzieć, że reklamy tych perfum pojawiają się często, więc myślę, że takie warto tak tytułem uporządkowania to powiedzieć trochę o tych perfumach. No, za kilka lat, za dwa lata będą obchodziły setną rocznicę obecności, obecności w przestrzeni publicznej, obecności na rynku to troszeczkę później. Perfumy wykreował pracujący w Rosji dla carów francuski perfumiarz, specjalnie dla Chanel, która właśnie chciała coś takiego, co uzupełni jej kreację, co będzie nowoczesne, co nie będzie ani różane do końca, ani jaśminowe, coś abstrakcyjnego, to było dla niej bardzo ważne słowo. Perfumy ujrzały światło dzienne w roku dwudziestym pierwszym. Chanel dostała od perfumiarza ileś tam tych próbek do przetestowania, ja już w tej chwili nie pamiętam, na pewno ta liczba jest gdzieś określona i no kto wie, to od razu proszę o komentarz. I wybrała piątkę właśnie ze względu na ten, tę cyfrę. Stąd właśnie moje określenie, które się pojawiło wcześniej, że wybrała piątkę, ponieważ miała do wyboru ileś kompozycji zapachowych. W tej kompozycji zapachowej tym, co tak najbardziej, myślę, ludziom dzisiaj przeszkadza i tym młodym, to są tak zwane aldehydy. Wtedy to była nowoczesna substancja, ona pachniała woskowo-tłustawo. Korzystam z informacji czy i z definicji perfumiarza, który napisał książkę. Steven Jelinek powiedział, że aldehydy pachną, po prostu przeczytam. Oryginalna nuta zapachowa aldehydów, która wydaje się być i chłodna, i miękka, i tłustawa, chemiczna i ozonowa zarazem. Działa w kompozycji zapachowej niczym lekka mgiełka, czy też miękka kreska na fotografiach czy obrazach. Kontury stają się zamazane i te wszystkie, w tym przypadku komponenty zapachowe, właśnie spaja nuta aldehydowa. Może jeszcze raz w słowniczku na końcu książki napisał, że to jest taki słowniczek aldehydowy, charakter za kompozycji zapachowej, określenie wspólnych cech charakteryzujących grupę substancji zapachowych. Chemik określa je jako C osiem, kreska C dwanaście. Aldehydy, alkohole alifatyczne szeregu tłuszczowego. Perfumiarz używa określenia po prostu aldehydy. Ich zapach można, można określić jako woskowo, woskowo-tłustawy z odcieniem ozonu. Niektóre aldehydy występują w naturalnych substancjach zapachowych, między innymi olejkach cytrusowych, takich jak olejek pomarańczowy, olejek z igieł drzew iglastych, olejkach kwiatowych, takim jak w olejku różanym. Często używane w perfumerii w postaci koncentratu, który jest o wiele mocniejszy niż ten, który występuje w naturze. Powstaje wtedy sztuczny efekt, który odbieramy jako zapach perfum, gdyż jest on często używaną nutą w sztuce perfumeryjnej. To już od razu zaznaczę, że książka jest napisana No, myślę, że gdzieś lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, także wtedy rzeczywiście była to częsta nuta. Kunsztowne użycie aldehydu daje efekt niemal miękkiego obłoku zapachowego, zamazuje kontury innych składników zapachowych i daje perfumom coś tajemniczego. Razem z nutami żywicznymi, waniliowo-słodkimi powstaje efekt pudrowy. Pierwszymi perfumami, w których w sposób nowoczesny użyto aldehydów, było numer pięć Chanel i to był rok dwudziesty pierwszy. I słuchajcie, Chanel tak naprawdę zdecydowała się wprowadzić te perfumy do sklepu w dwudziestym czwartym roku. Przez ten czas po prostu były dostępne tylko w sklepach, w butikach. Ona po prostu te klientki popsikiwała, jak przychodziły do perfumerii. I myślę, że błędem jest testowanie tych perfum w taki nowoczesny sposób. W korku, na bloterku. Po prostu te perfumy trzeba nanieść na skórę. Czasem, kiedy znajdziecie w internecie jakieś filmy, materiały o tym, gdzie ktoś od Chanel się wypowiada na temat tych perfum, na przykład ktoś z działu szkoleniowego, to tam właśnie jest bardzo duży nacisk na to kładziony, żeby przekonywać klientki do tego, żeby naniosły na nadgarstek, bo zapach się zmienia, on inaczej pachnie w pierwszej chwili, ten efekt może woskowo, tłustawy, aldehydowy, mydełkowy wręcz może się za bardzo dawać we znaki, a potem zapach ewoluuje, zmienia się. Stąd moja propozycja na określenie piramidy zapachowej, nie tyle piramida, co ewolucja zapachowa, bo ewolucja oznacza zmianę. Czyli coś, co na początku było jakieś tam, to potem po prostu się zmienia, przekształca, przetwarza w sposób naturalny. Stąd ewolucja, te perfumy właśnie tak ewoluują i myślę, że osoby, którym Chanel numer pięć śmierdzi, po prostu nigdy, przenigdy się z tym zapachem nie zetknęły. Zetknęły się z nim po raz pierwszy w perfumerii, powąchały korek. Ja Wam tu pokażę flakon wody perfumowanej i rzeczywiście takie wąchanie tych perfum daje taki efekt rzeczywiście retro. Natomiast naniesione na skórę, ja to w tej chwili nawet zrobię, chociaż obawiam się, że mogę mieć w tym przewodzie już takie nieco zwietrzałe, ale zobaczymy, bo tu najprawdopodobniej jest dużo naturalnych substancji, więc może nie. To jest tester wody toaletowej, która powstała trochę później niż woda perfumowana. Nie wiem, czy odważę się w tej chwili opowiadać Wam o składzie, ponieważ bardzo trudno jest go w tej chwili znaleźć. To, co podają popularne encyklopedie internetowe, to jest jakby interpretacja redaktorów najczęściej. Ja mam w materiałach prasowych informacje tylko o perfumach i wodzie perfumowanej. Natomiast woda toaletowa to jest stosunkowo nowa myśl. Gdzieś na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych się zrodziła wraz z przyjściem do marki Jacques'a Polge'a i on właśnie wtedy zaczął wprowadzać wersję wody toaletowej. Nawet dzisiaj blogerki francuskie, które robią kanały po angielsku, sugerują, żeby przygodę z Chanel numer pięć zacząć od właśnie wody toaletowej. Tu nawet mam od widza flakonik. Dzisiaj ta flakonik wygląda tak, no to jest starszy, to jest nowszy, ma tu ten spray, chyba że to jest po prostu tester.
W każdym razie ja mam taki flakonik. To jest tester na pewno, tutaj już widzę. Eau de toilette, tak, to jest tester. Także no tak wygląda. W każdym razie, jeśli go zestawimy z tym flakonikiem, jest duża różnica. Woda perfumowana i perfumy są w tym ikonicznym flakoniku. Tu mam Eau Premiere na przykład, także mniejszy, ładnie wyglądający. A natomiast woda toaletowa zdecydowanie się różni. W przypadku Coco Mademoiselle jest podobnie, to już zaznaczam. I ten akord pojawił się w latach dwudziestych. dwudziesty czwarty to już trafiło do oficjalnej sprzedaży i zaraz znaleźli się naśladowcy, kochani. Ja mam całkiem sporo perfum, które naśladują Coco Chanel piątkę. Zaraz bardzo szybko Coty i Arpège wprowadzili swoją wersję aldehydowca. To jest Arpège. Od włoskiego słowa arpeggio, czyli takiego specyficznego akordu nutowego, gdzie te nuty, i tak właśnie w tych perfumach, te nuty uwalniają się stopniowo jedna po drugiej. Arpège. I zaraz Wam pokażę, to nawet mam testerek. I te rzeczywiście są troszkę trudniejsze w odbiorze, one mają, one mają taką mocną frakcję animalną. Natomiast Lan Lemon od Cotiego to jest taki bardziej współczesny flakonik, ale niewiele się różni ten, który mam na przykład z lat dziewięćdziesiątych. No, jakieś tam różnice są, ale można powiedzieć nie aż tak drastyczne. Rok dwudziesty siódmy. Tak Arpège, jak i Lemon. Co oznaczało, że akord po prostu się przyjął i był wielkim hitem. Dzisiaj byśmy powiedzieli, no, naśladowcy, klony. W przypadku Cotiego to może być nawet tani odpowiednik, może. Ale dzisiaj to są pełnowartościowe perfumy. No nie mają w nazwie niczego, co sugeruje związek z piątką. Zupełnie inny kartonik, bo piątka jest... Ja tu mam Eau Premiere, ale to kartonik piątki podstawowej, bo ten, to, który mam, ten flakonik to też jest tester, więc nie mam oryginalnego kartonika. To jest flakonik od widza, od Piotra, który też ma kanał, gdzie nie brakuje informacji o perfumach i tutaj mamy właśnie Eau Premiere, czyli taką próbę na nowo zdefiniowania tych aldehydów, żeby ludziom tam te nuty nie przeszkadzały aldehydowe. A i to, mam taki drobny liścik załączony. Przyjaciele od dwóch miesięcy mi wypominają i mówią, że mam przy nich nie używać. Czyli nawet ta Eau Premiere wydawała się taką wersją troszeczkę trudniejszą w odbiorze. Ciągle jeszcze. No ciekawe, ciekawa jestem, jak to się zmieni, bo niewątpliwie ten akord się nie zestarzeje. On będzie, będzie podstawą perfumerii. Tu brawo dla Chanel, że nie wycofała, nie zapomniała o swoich wiernych klientkach, swoich wiernych fankach i ten minimalistyczny akord z podstawową wersją tychże perfum jest dostępny. I Co ciekawe, lat mniej więcej tak, od roku sześćdziesiątego do siedemdziesiątego był znowu comeback aldehydowej piątki, tak można powiedzieć, bo bardzo dużo domów perfumeryjnych zrobiło perfumy nawiązujących tą nutą. Od Rive Gauche, które miały być perfumami dla zbuntowanej młodzieży z, zakochanej w ruchach hipisowskich, czyli zobaczcie, zupełnie inny flakonik. Rive Gauche to jest ta część Paryża, gdzie osiedlali się właśnie tacy młodzi, lewicujący, z dobrych domów jednakowoż intelektualiści. I co ciekawe, dostali w opakowaniu, no rzeczywiście bardzo nowoczesnym, bardzo stary produkt. Czyli oni znali z domu, dobrze im się kojarzył, bo te perfumy się przyjęły. Dobrze im się kojarzył akord zapachowy, ponieważ go znali. To jest podstawowy mechanizm sprzedaży perfum. Mianowicie trzeba zaproponować odbiorcom coś, co im się będzie dobrze kojarzyło. Dlatego dzisiaj tak chętnie sięga się po te tak zwane nuty gourmand, czyli smakowe, w znaczeniu łakociowe. Oczywiście nie pietruszka czy fasolka, ale czy cebulka, ale słodycze gourmand. To był rok siedemdziesiąty, ale już rok wcześniej. Madame Rochas, nie mam flakonika, sześćdziesiąty pierwszy Calèche. Dzisiaj na pewno znacie perfumy Kelly Calèche, ale najpierw było Calèche sześćdziesiąty pierwszy, sześćdziesiąty dziewiąty Chamade Guerlaina, no i nawet siedemdziesiąty ósmy White Linen. Sofia Grojsman wzięła na warsztat, wielki perfumiarz, który ma silne związki z Polską, wzięła na warsztat motyw aldehydowy i zrobiła ich własną wersję. Też wiem, że były bardzo, bardzo lubiane. Krótko mówiąc, perfumy modne, naśladowane, popularne, klonowane, perfumy, no, cieszące się powszechnie dobrą opinią. Właśnie ostatnio coś tam utyskują te recenzentki. Myślę, że kiedyś zmienią zdanie, ale na pewno będą się tej opinii wstydziły, bo to po prostu to jest zapach z innej bajki. Tak jak trudno odrzucać perfumy męskie, czy jakieś cytrusowe wody kolońskie, to jest po prostu osobna kategoria zapachowa i jest po prostu, można pasować albo nie, natomiast to używanie tych epitetów to jest trochę albo zdecydowanie nie na miejscu. To może jeszcze tylko, żeby zamknąć rozważania o fenomenie tego zapachu, a myślę, że wrócę nie raz do tego wątku, po prostu opowiem o składzie. Jak wspomniałam, nie jest tak łatwo do niego dotrzeć, ale skorzystam z materiałów prasowych, które mam. Zaraz Wam pokażę. Opasły, tomisko, segregator. I mam tu informację o wodzie perfumowanej, o wodzie toaletowej. No jeszcze może spróbuję zrobić o tym osobny materiał, zwrócę się gdzieś po informacji oficjalnej, wtedy już Wam powiem na sto procent, jak to jest.
Nuta głowy neroli, ylang ylang oraz właśnie wspomniane aldehydy. Serce, nuta serca, róża majowa, jaśmin z Grasse. Ten jaśmin z Grasse to był ważny komponent. Jest osobny film poświęcony temu, jak ten jaśmin z Grasse jest ważny. On, ten film gdzieś krąży na YouTubie. Taka ciekawa opowieść, no, przygodowo-sensacyjna o tym, jak w czasie wojny do Stanów właściciele marki sprowadzali ten jaśmin z Grasse. To było serce. Róża majowa, jaśmin z Grasse, tło, wetiwer, drzewo sandałowe. Taka informacja, y, którą dostałam, no powiedzmy, kiedyś rozmawiałam z pewną panią bardzo długo na ten temat, natomiast jeszcze Wam pokażę z takich wcześniejszych materiałach, to są bardzo wczesne materiały z lat dziewięćdziesiątych, to jest wprost napisane, że neroli z Grasse, ylang ylang z Komorów oraz aldehydy w nucie głowy, nuta serca jaśmin z Grasse, róża majowa, a nuta bazy drzewo sandałowe z Mizory, wetiveria Bourbon. Stary zapach, no myślę, że sza marka na pewno nas zaskoczy z okazji stulecia zapachu. Na pewno coś nowego się pojawi. No była już nawet edycja limitowana czerwonych perfum w czerwonym flakonie. Także ja czekam z niecierpliwością na to stulecie. Mam nadzieję, taką mam prośbę i apel do tych wszystkich, którzy może oglądają filmy moje i próbują czasem zrobić opowieść o swoich ulubionych perfumach, no to taką mam po prostu poradę powściągliwie o zapachach. Mogą się Wam nie podobać, ale nie mówcie, że śmierdzą, nie mówcie, że tam kobietom w pewnym wieku pachnie, tylko po prostu nie w moim stylu, wolę coś nowocześniejszego, ale przede wszystkim zróbcie jedną rzecz. Idźcie do perfumerii, nanieście na nadgarstek, tak jak radzą szkoleniowcy z Chanel w filmach zrobionych przez B B C, i nanieście na nadgarstek i dajcie tym perfumom szansę, pochodźcie z nimi cały dzień, nie róbcie tam żadnego zmywania po pierwszym wąchaniu, bo no rzeczywiście perfumy ewoluują, zmieniają się. Ja już czuję, że to jest zupełnie inna kompozycja od tej, którą czułam, kiedy naniosłam na rękę. No i wtedy dopiero oceniajcie. Wszystkim miłośnikom tego zapachu bardzo, bardzo dziękuję za powściągliwe oceny. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia w tej kwestii, to oczywiście zachęcam do dyskusji, zachęcam do dzielenia się opiniami. Zawsze chętnie wszystko czytam. Jest to dla mnie inspiracją bardzo dużą. Wszystkiego pachnącego, papa.